Gisella Cardia, Trevignano Romano we Włoszech, orędzie Maryi wraz z krótkim komentarzem po orędziu. Dzieci moje umiłowane, dziękuję, że tu jesteście na modlitwie i że posłuchaliście mego wezwania w waszym sercu. Dzieci moje, widzę, że nie jesteście jeszcze gotowi, ale proszę was, żebyście już nie odkładali na później tego, co możecie zrobić teraz. Nie macie już tyle czasu. Uporządkujcie swoje sprawy jak najszybciej. Nade wszystko to, co niepokoi wam serce. Wyspowiadajcie się dobrze. Podążajcie za prawdziwym magisterium Kościoła. Nawróćcie się szybko, bo nie ma już więcej czasu. Myślcie więcej o swoim życiu duchowym. Dzieci moje, powoli daje się słyszeć szczęk oręża wojennego. Lecz czyż nie rozumiecie, że świat, jaki znacie, nie będzie już istnieć? Mój Syn Jezus przybędzie w swej sprawiedliwości. Ta ludzkość nie uwalnia się od grzechu. I teraz proszę was, dzieci, bądźcie uważne. Drogą, którą macie obrać, jest droga dobra. A jeśli pytacie, jaka to jest, to ja wam mówię, żebyście żyli według Ewangelii i dziesięciu przykazań. A ten, kto nie będzie się bać i będzie wzmacniać swoją wiarę, będzie miał łaski w obfitości. Stąd proszę was, żebyście pozostawali w miłości Boga. Teraz was błogosławię. W imię Przenajświętszej Trójcy, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Liczne łaski zstąpią na was. Komentarz. Maryja, jako dobra matka, wzywa nas dziś do tego, żebyśmy zaczęli na poważnie przygotowywać się do tego, co ma nadejść już w najbliższej przyszłości. Przede wszystkim w wymiarze duchowym, poprzez dobrą spowiedź i zaznajomienie się z nauką Kościoła, podaną na przykład w katechizmie Kościoła katolickiego.
Żebyśmy nie dali się oszukać fałszywemu Kościołowi. Jest już bardzo blisko wyznaczony przez Boga czas, kiedy to dopuści na nas dużą część konsekwencji naszych grzesznych wyborów, wskutek czego będą miały miejsce liczne kataklizmy, wojny, prześladowania, schizma i tym podobne. Porównaj sekret fatimski. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy uporządkowali swoje życie już teraz, przyglądając się sobie i swojemu życiu w zwierciadle Ewangelii i dziesięciu przykazań. Zawczasu usuwając to, co do tego wzoru nie pasuje. Niebo nie oczekuje od nas nic nadzwyczajnego czy ponad nasze siły. Chodzi tylko o te podstawy, do spełnienia których wszyscy jesteśmy zobowiązani jako ludzie, a szczególnie jako wyznawcy i naśladowcy Chrystusa. A jeśli nawet samo spełnienie przykazań wydaje nam się być ponad nasze siły, to przecież Bóg obiecuje nam swoją pomoc. Wystarczy, że będziemy prosić o nią w pokorze, ufności i z wiarą i wytrwałością. A otrzymamy wszystkie łaski niezbędne do życia według prawa Bożego, które jest przecież samą miłością i które dopiero, paradoksalnie, czyni człowieka prawdziwie wolnym. Trwajmy więc w miłości Boga. A jeśli się od niej oddaliliśmy, to jak najszybciej powróćmy, dopóki mamy jeszcze czas. Wtedy i tylko wtedy będziemy z Bogiem na wieki, wciąż coraz bardziej i bardziej doświadczając Jego nieskończonej i niewyczerpanej miłości. Drodzy bracia i siostry, nie bójmy się tego, co ma nadejść. Gdybyś był dzieckiem i czekał na to, aż wróci twój kochający ojciec, to bałbyś się, jak już przyjdzie, czy raczej byś się radował? Katolicy czekają na przyjście Pana i mają być gotowi na Jego przyjście. A jak Pan przyjdzie, to katolicy mają się z tego faktu cieszyć, a nie przerażać.
Niczego się nie bójmy. No bo czego się tutaj bać? Że Jezus przyjdzie? To przecież nie jest żaden powód do strachu. Pomyśl sobie raczej, że przychodzi do ciebie twój kochający Ojciec, Bóg. Bać się powinni ci, co Boga w sercu nie mają, co pogardzają Nim i Jego prawami. Takie osoby powinny jak najszybciej przystąpić do spowiedzi świętej, spowiedzi generalnej z całego swojego życia. Tacy ludzie powinni w szczególności zawierzyć siebie i całą swoją rodzinę miłosierdziu Boga, najlepiej za wstawiennictwem Maryi i świętego Józefa. Ci, którzy Bogu ufają i Go kochają, nie powinni się bać. Odwagi i wiary, chociaż trochę wiary i zaufania, że Jezus ma wszystko pod kontrolą. Najlepiej jak oddacie siebie i swoje rodziny miłosierdziu Jezusa. Najlepiej za wstawiennictwem Maryi i świętego Józefa. I ufajcie temu miłosierdziu i temu potężnemu wstawiennictwu. Wtedy strach was już nie ogarnie. Pamiętajmy również o tym, aby przyjmować jak najczęściej Komunię Świętą i jak najczęściej adorować Jezusa w Jego świętym tabernakulum, powierzając Mu wszystkie troski i problemy. Amen.